Twarz kina moralnego niepokoju, największy twardziel trzeciej Rzeczpospolitej, wreszcie ojciec pana Tadeusza. Na przestrzeni trwającej kilka dekad kariery różne były wcielenia Bogusława Lindy. W tym odcinku zaprezentuję Wam zestawienie najgorszych i najlepszych ról wybitnego aktora. Nazywam się Łukasz Muszyński, zapraszam. O tej roli w filmie będzie krótko, bo i po co rozwodzić się nad czymś, na co należałoby spuścić zasłonę milczenia. Sztos dwa do jedynki ma się tak jak Syrena do Fiata Mirafiori. Zero napięcia, trzeciorzędna intryga i przaśny humor zdolny rozbawić chyba tylko największych miłośników sportowej odzieży. Obsada, w tym i nasz bohater wcielający się w S B K Mietka, postanowiła dopasować się do poziomu filmu. Wizytówką Lindy może być scena, w której Mietek na skutek spalenia skręta dostaje, jak to mawiają znawcy tematu, złej fazy. Czy muszę coś jeszcze dodawać?
Uwolnić Lecha, zamknąć Wojciecha, zamknąć Wojciecha, uwolnić Lecha.
C K Dezerterzy cieszą się zasłużoną sławą świetnej komedii. Nakręcona dwie dekady później kontynuacja to niestety cień oryginału. Słaby heist movie i wysilona komedia w jednym. Kreacja Lindy niestety nie uszlachetnia filmu Janusza Majewskiego. Aktor raz jeszcze gra tu kopię Franza Maurera, czyli bezwzględnego twardziela o wilczym uśmiechu.
Cześć, Jaśka.
Kiedy jednak próbuje wzbogacić swoją postać o elementy komediowe, efekt jest groteskowy. Najlepsze podsumowanie tej strategii to scena w epilogu, w której zły Rudy dostaje wreszcie to, na co zasłużył.
Obiecuję, nie będę, tylko proszę mi już nic więcej nie obcinać.
Serio? Tak kończy aktor Kieślowskiego, Holland i Bayona. Potężne rozczarowanie.
Fasolowa!
To rola tak zła, jak zły i pusty jest film Andrzeja Żuławskiego. Linda wciela się tu w postać antropologa Michała, którego brat popełnia samobójstwo. Bohater wdaje się w romans z atrakcyjną studentką Włoszką. Związek, jak się wkrótce okaże, stanie się dla bohatera drogą do zatracenia. Linda sprawia tu wrażenie bezwolnej marionetki w rękach reżysera Demiurga. Jego podstawowe zadania przed kamerą to noszenie się z cierpiętniczą miną i uprawianie kompulsywnego seksu.
Właśnie tak.
Tak jak trudno mi powiedzieć, czym miała być Szamanka. Polską wersją Ostatniego tanga w Paryżu, metaforyczną opowieścią o nadciągającej apokalipsie, tak trudno zrozumieć, co na planie zdjęciowym robił aktor formatu Lindy. Wcale nie dziwię się gwiazdorowi, że nie stawił się na uroczystej premierze filmu.
Była żółć i buczenie, teraz pora na fanfary. Trzy najlepsze filmy Bogusława Lindy to... W Tacie aktor odsłonił nowe oblicze nieporadnego mężczyzny zmuszonego walczyć z harpiami o prawa do opieki nad kilkuletnią córką. Złośliwymi paniami z opieki społecznej, obłąkaną żoną, wreszcie wiedźmowatą teściową.
Żebyś nie mówił, że nie pozwalamy ci na kontakt z dzieckiem.
Ekranowy zabijaka okazał się bezradny, gdy musiał zrobić zakupy albo przyrządzić obiad. Linda był w tej roli równie zabawny, co rozczulający. A wraz z Olą Maliszewską udało mu się stworzyć jeden z bardziej pamiętnych duetów w historii polskiego kina.
Dzień dobry.
Dawno, dawno temu, jeszcze zanim Linda stał się macho, jego nazwisko było kojarzone przede wszystkim z kinem moralnego niepokoju. Z tamtego okresu pochodzi Kobieta samotna, bodaj najbardziej ponury polski film. Aktor wcielił się w kalekiego rencistę Jacka, w którym zakochuje się tytułowa bohaterka, ledwie wiążąca koniec z końcem listonoszka. Linda zagrał osobę głęboko nieszczęśliwą, wyrzuconą na margines społeczny z powodu fizycznej ułomności. Gwiazdorowi udało się wspaniale odegrać rozpacz, wściekłość oraz naiwną wiarę w możliwość ucieczki z piekła, jakim był dogorywający powoli socjalizm. Tragiczna postać i wybitna rola.
Przed komisją weryfikacyjną staje porucznik Franciszek Maurer.
Z perspektywy czasu widać, że Psy zrobiły więcej złego niż dobrego dla kariery Bogusława Lindy. Na długie lata uwięziły bowiem aktora w rolach będących lepszymi lub gorszymi klonami Franza Maurera. O kreacji z kultowego sensacyjniaka Władysława Pasikowskiego nie mogę jednak powiedzieć złego słowa. To prawdopodobnie ostatni polski bohater filmowy, który rozbudził masową wyobraźnię, a grającego go aktora uczynił idolem publiki. Franz jeździł zagranicznym samochodem, nosił wystrzałową kurtkę, zawsze miał w zapasie jakiś kozacki bonmot i strzelał z kałacha do bandziorów. Przede wszystkim jednak to, co robił, czynił w imię zasad. Niby cyniczny ubek, a tak naprawdę romantyk w typie bohaterów z filmów Melville'a i Peckinpaha. I choć od premiery Psów minęło prawie ćwierć wieku, tandetny wdzięk bohatera działa do dzisiaj.
Dlaczego? W imię zasad, skurwysynu.
A tak w ogóle to nie chce mi się z wami gadać. Oczywiście żartuję, czekam na wasze komentarze. Piszcie o swoich ulubionych filmach Bogusława Lindy, a także tych, które lubicie najmniej. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia.